Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie w ten przepiękny dzionek. Jest początek tygodnia, a już się zaczął największy beef rapowy dwóch najlepszych raperek w Polsce, czyli Oliwki Brazil i mojej ulubionej Fagaty. <laughs> To jest coś, na co nie zasługiwaliśmy, coś za to jest takie lekko minusowe, ale to dopiero pod koniec, bo jak to zobaczyłem, to to zawiodłem się na pewnych osobach, ale to, to, to po kolei. Fagata. Agata sobie wypuszcza raz na jakiś czas piosenki, sama ich na pewno nie pisze. Wydaje mi się, że nie jest na tyle utalentowana, żeby pisać swoje własne teksty, bo, bo nawet jak miała dramę, to książę za nią pisał y, odpowiedź na tą dramę, to chyba było ze mną, no to tak to było. Więc jeżeli prostej odpowiedzi na jakieś y, małe kontrowersje nie potrafi napisać, to tym bardziej tekstów nie potrafi pisać, y, ale mogę się mylić, może nie wiem, przez cały rok się uczyła i nagle jednak potrafi, ale mniejsza z tym, bo chodzi o to, że ona sobie wypuszcza właśnie piosenki raz na jakiś czas i w o jednej z ostatnich piosenek wypuściła piosenkę, gdzie no disuje niektórych influencerów. Największym echem obiło się to, że Żabsona w swojej piosence disowała, ale była też pewna osoba, czyli Oliwka Brazil, która też dostała trochę rykoszetem od Fagaty. A, no tak, to jest moment, gdzie puszczam tą piosenkę i znów muszę ją słuchać i specjalnie znaleźć tą... Okej.
Dla drugiej takiej jak ja nie ma miejsca na scenie. Niby taka wielka, a ma płaskie siedzenie. Na zdjęciach robisz miny, jakbyś miała zatwardzenie. Nie wytrzymałaś presji i zjebałaś karierę.
Tak, to jak mogliście usłyszeć, jest prawdopodobnie skierowane do Oliwki Brazil, czyli trochę Agata zaczepiła Oliwkę Brazil w swojej piosence, gdzie ona się chwaliła przez rok, że będzie disować wszystkich jakichś influencerów, coś tam, coś tam. No i w końcu to zrobiła. Oliwka Brazil trochę wykorzystała sytuację, trochę jej to zajęło odpowiedzenie na ten diss Fagaty, no bo w sumie jeszcze w ostatnim miesiącu, piętnastego grudnia tamtego roku to wyszło, więc no trochę minęło, ale Oliwka Brazil wrzuciła plan F, <laughs> które, no jak wiecie, jest chyba nawiązaniem do planu A B C Fagaty, czyli słynnych głosówek, gdzie Fagata do swojej koleżanki, przyjaciółki prywatnie mówiła, że nie chce jej się na studia iść, bo za mało inżynierowie czy coś tam zarabiają architekci, ona woli sobie znaleźć bogatego chłopa i w taki sposób żyć. No i już pierwszy minus dla Oliwki, że prawdopodobnie bym copyrighty dostał, więc po prostu wam przeczytam, już przesłuchałem piosenkę, jest okej. No brzmi lepiej niż Fagaty piosenka, to jest na plus, ale na minus właśnie to, żeby były copyrighty, więc tylko mogę przeczytać. Odbija influencerka, brr, a na jej smyczy ratlerek, hehe, to jest nawiązanie do tego, że ratlerek był na rękach Fagaty, jak widzieliście. Chce nauczyć się rapować i podnosi mi ciśnienie, czyli widać, że Oliwka Brazil została wzruszona troszeczkę tą piosenką Agaty. dwa plus dwa to nie jest dziewięć, haha, lepiej złap za przyrodzenie. Nie wiem, co ona tutaj jej sugeruje. Wyjdź za bogatego, który się weźmie za ciebie. Faceci jak zabawki, popsute to rzucam w obieg, haha. Do pierwszej lepszej szmatki dam mu, to się dowie, że stracił piękną damę, która pięknie daje głowę i ma głowę na karku, obliczenia biznesowe, let's go. Okej, to jest to typowy po prostu Oliwka Brazil tekst, to chyba nie jest nawiązanie do Fagaty w żaden sposób. O, i w drugiej zwrotce mamy frajerzyno spod Konina, nie masz nic w sobie, przejdziesz bokiem. Brazil to nie trampolina, haha, tak jak związek z dzieciorobem. Fuj. <clears throat> Widzę, że, że pierw była disowana Fagata za to, że wykorzystała Stuarta, a teraz troszeczkę w inny sposób jest wykorzystywane to, że była z, ze Stuartem. Trochę takie dwa w jednym. Każdy tylko jej używa jako robota do oblodzeń. Nie czuję mięty do influencerki, nie. Nie mam zamiaru dziś pisać im teksty. Trzymaj mi plecy, bo chcą się wpierniczyć za darmo, a zajmuję z fanami backstage. To jest nawiązanie oczywiście do tego, że Fagata często na jakichś backstage'ach i tak dalej wraz z fanami, yy, nie wiem, sta- stała u Oliwki Brazil na koncertach. Mniejsza z tym, to ogólnie jest jakiś tu tutaj diss w stronę Fagaty, taki nie za mocny, nie za słaby, ale jest to odpowiedź na coś, co sama Fagata zaczęła, więc jak myślicie, jak ona teraz na to odpowiedziała?
Serio. Powiem wam, czemu nie nagram odpowiedzi.
Tak, zrobiła na kogoś dissa, ta osoba jej odpowiedziała i ona zamiast odpowiedzieć, to mówi, dlaczego nie nagra, więc bardzo mnie to ciekawi w sumie, no bo czysto teoretycznie to ona sama zaczęła, więc to, to nie jest tak, że mówi, o, jestem lepsza niż ty, nie będę odpowiadać.
Bo nagrałabym odpowiedź. Um, ona dzwoni teraz do moich znajomych, pyta, czy nagram odpowiedź, bo ona chce nagrać kolejną, bo chce sobie podpromować płytę, bo ktoś od niej poszedł do mojego producenta i chwalił się dwa tygodnie, ja już od dwóch tygodni wiem, że będzie diss na mnie. Zastanawiałam się, czy o tym napisać, czy nie.
A no tak, ona już wiedziała o tym, że będzie na nią diss. Jakby naprawdę wiedziała i była na przykład pewna, że będzie diss na nią, to by na pewno to wstawiła na Instastory, że no, niedługo diss na mnie jakiś wyjdzie, ale ja wiem i tak nie odpowiem, coś, coś takiego by pewnie zrobiła.
A ktoś mówił, nie, nie pisz, bo e, będziesz jeszcze bardziej promować.
No tak, ona nie odpowie i ogólnie ona jest ponad Oliwką Brazil i nie będzie odpowiadać. Ale to ty zaczęłaś w ogóle, no ty jakkolwiek o niej wspomniałaś, ty jakkolwiek jej dajesz tą atencję na początku i dajesz jej pretekst do więcej atencji i teraz jeszcze nagrywasz Insta story o tym wszystkim, więc tym bardziej dajesz jej atencję.
Poszedł do mojego producenta i się chwalił, że źle idą numery, bo zobaczcie na liczbę poprzednich numerów i że trzeba będzie wypuścić numer na Fagatę, żeby podpromować sobie płytę. I gdyby nie to, gdyby nie to, że to usłyszałam i to, że tego tak bardzo chcesz, bo wydzwaniasz do ludzi i pytasz się, czy będzie odpowiedź, to ja z wielką przyjemnością bym to nagrała, bo uwielbiam takie rzeczy. Uważam, że nic się nie dzieje.
To skoro uwielbiasz takie rzeczy i wiesz takie rzeczy prywatne, no to tym bardziej masz jakby rzeczy, żeby na tym disie napisać, tak? Że ona chce po prostu się rozpromować tak naprawdę, bla bla bla, duperele dzikie węże tak zwane. Ty i tak dajesz atencję, mówisz, że jej płyta będzie wychodzić, więc to jeszcze jest jakaś promocja tego wszystkiego. To jest tak głupie. Ja bym nigdy w życiu nie, nie wiedział, że Oliwka Brazil wypuszcza jakiś album. Gdyby mi teraz Fagata nie powiedziała.
To jest dla mnie mega duży komplement, że jestem używana do wskrzeszenia czyjejś kariery. Twoja wytwórnia, jak chciała mnie podpisać, prosiła mojego byłego menadżera, żebyśmy pierwsze co to nagrały razem numer, bo ci słabo idzie, muszą płacić ci za psychologa i w ogóle jest tragedia.
No, ja chciałem tylko zaznaczyć, jak Fagata mówiła, że to jest ważne, żeby chodzić do psychologa i w ogóle też raz się broniła w sumie tą swoją chorobą psychiczną i tak dalej, ale, ale ogólnie raczej była bardziej, bardzo pro, tak przynajmniej udawała, a teraz y, atakuje poniekąd Oliwkę Brazil tym, że no twoja wytwórnia ci płaciła za psychologa. Ale, ale po co? Zatem jak to ty jesteś używana do wskrzeszenia czyjejś kariery? Ale to, to, to ty zaczęłaś, to nie jest tak, że ona nagle wyszła znikąd, wychodzi album i nagle Plan F nagrała. Nie, nie, to jest odpowiedź na dosłowny diss na nią, no.
Ale ja się nie zgodziłam, wolę być niezależnym twórcą, potem powychodziło, jaką k***a jesteś, jak mnie obgadujesz, jak obgadujesz wszystkich swoich znajomych. Tutaj będę milutka. No, tak jak mówię, e, to są moje liczby, a nie twoje liczby.
To nie tak, że Fagata też jest znana z tego, że obgaduje wszystkich za plecami, do każdego udaje, jaka to jest milutka i tak dalej, z tego co kojarzę. Hmm, no ciekawe, ciekawe. <laughs> Dwa Spider-Many ewidentnie.
Bo wszyscy mają cię k***a w dupie. Zdecyduj się, czy chcesz być positive, body positivity, czy disować laski za to, że mają operację, którą sama sobie chciałaś zrobić.
Ty się zdecyduj, czy w końcu choroby psychiczne jako forma obrony używasz, że oj, ja taka biedna, czy się śmiejesz z innych osób, że chodzą do psychologa i nie mają pieniędzy na to, więc wytwórnia na to płaci.
Ja mogę ci w klatce, ale ty k***a nawet nogi nie podniesiesz. To nara.
Tak, nie da atencji nagrywając na nią disa, ale z chęcią daje jej atencję, reklamując swoją walkę z nią i dając ją tym bardziej atencji, że na face to face, na promocji na Instagramie walki, nie tylko. Wiadomo, że w tej sytuacji po prostu Fagacie chodzi o pieniądze, koniec, kropka. Poza tym chce mieć fajną wymówkę, żeby ponownie wrócić do freaków, co potem zobaczymy, co się ciekawego wydarzyło. A jak wiemy, najlepiej rozwiązywać konflikty fizycznie, tak, nie słownie.
Um, I to tyle. To jedyna odpowiedź ode mnie. Ja już się zastanawiałam w ogóle od początku, czy do bandyckiej jazdy te dwa wersy wstawiać o niej, bo nie generuje już żadnych zasięgów, ale mnie wkurzyła, bo
A no tak, teraz wielkie, oj, ja nawet nie wiedziałam, czy ją dodałaś do tego disa, czy nie, bo w sumie nie generuje zasięgów. Co ty w ogóle gadasz?
dostałam od jej przyjaciół w ogóle e, screeny, co ona o mnie pisała, liżąc mi w tym samym czasie i prosząc mnie o numer. Czyli że mnie prosiła o numer, tymczasem dzwoniła do innych artystów i mówiła, że robi chuj muzę.
Wow, Oliwka Brazil się okazała dwulicową influencerką rzekomo, jak y, ka- każdy warszawski influencer, <laughs> że, że, że no fajnie, zróbmy sobie razem kolaba, fajnie zasięgi, ale w sumie to ja cię nawet nie lubię. Wiem, to jest tak, że jakby ktokolwiek inny o tym mówił, to by miał takie o, oj nie fajnie Oliwka Brazil, ale to mówi Fagata, <laughs> która robiła gorsze rzeczy.
No, więc to jest jedyna odpowiedź, tak jak już mówiłam, mogę ci dać, jak nie jesteś pis, przyjmij, przyjmij rękawice.
Takiej desperacji o walkę dawno nie widziałem, bardzo dawno nie widziałem. Oczywiście Oliwka Brazil na to też odpowiedziała, też w formie Instastory.
Posłuchaj mnie, frajerzyno, bo powiem to tylko raz. Potrzebowałaś dwudziestu czterech godzin, żeby cokolwiek odpowiedzieć,
Ale Oliwka, tego argumentu nie używamy. Ty, ty odpowiedziałaś na jej disa dopiero po jakichś czterech miesiącach. Jakby spo- uspokój się, już, już usiądź.
bo nie było twojego pana obok ciebie i nie wiedziałaś, co masz mówić. Patusko, to nawet nie są twoje piosenki. Oni ci je piszą i nagrywają, ty powtarzasz, kurwa, i to jak kwadratowo ty to powtarzasz po nich.
<laughs> <laughs> A to nawet zabawne. Ale w sumie to jest prawda. No to póki co nic złego nie powiedziała, w sensie nieprawdy.
Nie będzie odpowiedzi na moją piosenkę, bo nie potrafisz nic napisać. I taka jest prawda.
No to, to jest, to jest racja, pewnie jej gościu od tekstów już jest na jakiejś, nie wiem, na wakacjach czy coś, więc nie ma teraz czasu, a da, do walk wa- zgaduję, że bardzo ją ciągnie, tym bardziej, że e, każdy się jej pozbył trochę, w sensie Fame się jej pozbył, nie chcą z nią nic mieć wspólnego, w- więc jak będzie pretekst, wow, ale wielki beef i wow, ale będzie walka, no to super, to weźmiemy ją jednak.
Wiem, kto ci pisze te kawałki. Jeżeli jeszcze raz będzie jakiś wers o mnie, to uderzę w nich. Twój menadżer przyszedł do mojej wytwórni załatwić jakieś sprawy, czy twój były menadżer, nie wiem, i prosił o feat z tobą.
Aha, czyli tutaj tym bardziej mamy dwóch Spider-Manów. E, Fagata mówi, że to Oliwka Brazil prosiła o feat z nią, a znów Oliwka Brazil mówi, że to Fagata z nią prosiła. E, ja bym obstawiał tą drugą opcję, tak szczerze mówiąc, no bo pasowało Fagacie, jak ona chciała w ten image tej raperki i tak dalej wchodzić, żeby na przykład feata zrobić z Oliwką Brazil, to było, pewnie było mocne i prawdopodobnie ten menadżer faktycznie o tym pomyślał. E, Fagata może nie do końca.
Żebym ja się do ciebie dograła, bo byłaś moją fanką. Byłaś moją fanką, Agata.
A no, w sumie faktycznie. Kocham Oliwkę ma na TikToku. <laughs> No ja pamiętam nieraz, że bardzo pozytywnie się wypowiadała Fagata o Oliwce Brazil, więc to pasuje, ale faktycznie jej teraz do imidżu bardziej pasuje, że ma beef z Oliwką Brazil, bo ona jest teraz uznawana za tą nową Oliwkę Brazil.
Tak, napisałam do ciebie, czy zrobimy piosenkę, ale to było rok temu. To było przed tym, jak okazało się, że kryłaś P D F a. To było przed tym, jak zaczęłaś mnie zaczepiać. Teraz nie ma dla ciebie żadnej litości. Masz z każdym konflikt.
Uuuu, Oliwka Brazil! <laughs> Teraz mamy znów Spider-Many, czyli to tym razem Oliwka nie chce robić piosenki z Fagatą, ale w sumie ma, ma słuszne, ma słuszne powody. <laughs>
Z każdym się kur kłócisz. Na każdego masz jakieś pojemne screeny wyrwane kurwa z kontekstu. Jesteś frajerką. Jesteś zwykłą frajerką. Plan F to nawet kurwa nie jest diss na ciebie, suko. A ty i tak nie potrafisz odpowiedzieć.
No to bym tak nie powiedział, nie? W sensie wiadomo, że tam refren nie jest związany z Fagatą, dużo wersów też nie jest związanych z Fagatą, ale e, głównie chodziło o Fagatę i ona dobrze o tym wie, no. Plan F jak plan Fagata, prawdopodobnie o to chodziło, każdy tak będzie to brał, no i każdy to bierze jako diss na Fagatę, więc teraz nie może mówić, że ej, ale to nawet nie jest diss na ciebie. No tak to obie trochę próbują udawać, jakby były lepsze od siebie, ale jakby wszyscy chyba widzimy prawdę, jaką jest i chyba każdy na tym samym poziomie je widzi, tak szczerze.
Gdzie ty, kurwa, chcesz się bić? W jakiej federacji? Jak cię wyjeba z freak fightów, zakrycie P D F a. O czym ty pierdolisz, dziewczyno? I już na koniec, suko. Naprawdę trzeba kurwa wypinać dupę, żeby mieć fit z Lil Gnarem. I pamiętaj, dziewczyno, może jestem trochę grubsza, ale ty jesteś kurwą. I jest mała różnica. Ja zawsze mogę schudnąć. Brrr.
<laughs> Ej, zakończenie mega mocne, nie? <laughs> <laughs> No, no cóż, no. Ciężko się nie zgodzić poniekąd, że faktycznie Oliwka Brazil może zmienić swój tor życia, a Fagata już w to, co weszła, tam wiecie, sprzedawanie swojej prywatności i tak dalej, no to, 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 to już nagle nie cofnie, nie? Fagata na to odpowiedziała w dość fagatowy ostatnio sposób. Oczywiście podkreślając, że ona już powiedziała, że nie będzie odpowiadać koniec kropka, jak typowa influencerka, która udaje, że ją to w ogóle nie przejmuje się i tak dalej, a tak naprawdę to się przejmuje.
E, możemy się napierdalać, no limit. <laughs> Wiem, że kochasz patusy, bo to śpiewałaś.
<sighs> No cóż. <laughs> To jeszcze nie jest koniec, nie? Ale ja po prostu potrzebuję przerwy. <laughs> To jest dopiero początek.
A jestem najsłodszą patusiarą w Warszawie, którą możesz zrobić z mordy jesień średniowiecza. <laughs>
Dlaczego ona tak udaje? W sensie, no wiemy, Fagato, że to nie jesteś ty, grasz tą swoją postać, która jest żenująca i ma być żenująca i kontrowersyjna, tak jak ten moment, czy, czy są, wiadomo, no to na koncercie, nie chcę mi się nawet tego mówić.
Oferta walki aktualna. Kochana, chociaż sobie byś zarobiła i byś miała sama na psychologa, a nie od swojej wytwórni.
Ponownie poniżanie drugiej osoby, dlatego że nie miała pieniędzy na psychologa rzekomo, no, no po co w ogóle ty o tym gadasz, dziewczyno, no sama miałaś jakieś różne problemy, dalej masz i drugą osobę atakujesz, nie wiem, ona tak to używa jak jej wygodnie, nie, że jak ktoś ją atakuje, to oj, biedna jestem, jestem chora psychicznie, a jak jej pasuje, to atakuje drugą znów osobę, że a nie masz nawet pieniędzy, żeby się leczyć, no co ty w ogóle robisz, dziewczyno?
I to tyle, kochani, w temacie. Ja tak jak mówię, więcej się opowiadać nie będę. Mogę mówić na konferencjach, <laughs> możemy się bić w no limit wadze. Jestem prawdziwym freakiem, mogę ci dać. A jak nie, to po prostu na
No i oczywiście wyzywanie na walkę kogoś, kto totalnie nic nie ma związanego ze sztukami walk. Oliwka Brazil nigdy nie walczyła, Fagata walczyła i to wiele razy, więc już ma duże doświadczenie, paroletnie, a Oliwka Brazil by co, nagle miała przyjść, uczyć się trzy miesiące i walczyć z Fagatą. No mega pomysł. Zatem jak to ma iść z parą z statementem, że ona nie chce dawać jej atencji, ogólnie to nie będzie odpowiadać nic i tyle, i możemy tylko walczyć i, i tyle. No, no, dasz jej dość atencji, to pieniądze, no to jaki sens wyzywają na walkę? No ogólnie to nie chcę ci dawać atencji, dlatego ci od-, nie odpowiem na disa, ale jak chcesz, to możemy iść walczyć. <laughs> Super. Najzabawniejsza wisienka na torcie w tym wszystkim jest to, że Fagata wstawiła zdjęcie z Lexi, jak widać, czyli że już są kumpele ponownie, z podpisem, że Federacja Clout chce tej walki. No cóż, są gale freak fightowe, a są gale, które biorą odrzutki społeczne. Ewidentnie Clout chce się zapisać do tej y, drugiej rzeczy, ale co się spodziewać po federacji, w sumie, która bierze Gochę i udają jakby wielka metamorfoza, to był ten powód. No i w sumie faktycznie Gocha o wiele lepiej wygląda, więc akurat tu im dałem jeszcze benefit of a doubt tak zwany, ale tutaj to już, no cóż, <clears throat> chyba pay-per-view nie będę kupował, to na pewno. <laughs> Kto by się spodziewał, czekamy tylko na ogłoszenie walki jeszcze Marcina Dubiela i będziemy mieli cały komplet, nie? <laughs> Ja się z wami żegnam, widzowie, zostawcie lajka, zostawcie suba, oglądajcie do końca, widzimy się jutro i na razie zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie, to mnie ciekawi dość.